Witam wszystkich bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, przede mną znajdują się zdrapeczki, które wygrała Pani Emilia. Także zobaczymy, ile kryje się pieniędzy w zdrapkach. To są pieniądze Pani Emilii. Także trzymamy kciuki za Panią Emilię i sprawdzamy, co tutaj się kryje. Są słonie, czy ich nie ma? Owca, puchacz, pingwin, koza. Niestety nie ma, szukamy dalej. Słonia z wielką trąbą. Szukamy słonia z wielką trąbą. Krab, pingwin, koza, ślimak. Dalej. Królik, ryba, owca, puchacz. Trzecia, teraz czwarta. Jest słoń, jest słoń, jest wygrana. Puchacz, dwa słonie, czyli wygrana mnożona razy dwa. No, trzeciego słonia nie będzie, ale sprawdzimy. <laughs> Tak, super, ale się cieszę, Pani Emilio. Wygrana to dwa złocisze w tej zdrapce. Dwa złocisze, dwa słonie. I no proszę, następny słoń. Następny słoń będzie miał braciszka? Nie ma. Nie ma, ale sprawdźmy wygraną. Kolejna złotówka, to już są 3 złote łącznie. 3 złote. Grosz do grosza będzie kokosza. Wiewiórek, motylek, krab i puchacz. I jeszcze dwie zdrapy zostały. Także coś tam Pani Emilio jest. Ryba, krab, motyl i pingwin. I ostatnia zdrapa. Ryba, wiewióra, koza i puchacz. Także to są Pani wygrane zdrapki. Zetka i 2 złote, 3 złote. Proszę napisać, co robimy dalej. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Łapka w górę pod filmikiem.